To są podstawowe elementy do złożenia naszego wzmacniacza, czyli jakiś opornik, inaczej rezystor, kondensator zwykły, styrofleksowy na przykład, elektrolit 4722, no jaki tam będziecie mieli, i troszeczkę większy 147, 220 mikrofaradów. Ja wybrałem układ na tranzystorze S8050. Z uwagi na to, że ten tranzystor pracuje do 1,5 ampera. Nawet jeżeli go przegrzejecie, nic za bardzo się nie stanie. Najważniejszą rzeczą jest tranzystor. Ja teraz pokażę Wam tutaj tranzystory. Macie tu planszę. I teraz tak. Pierwszy tranzystor to jest 2N2222, prawda? To jest tranzystor NPN. Tu widzicie jego wyprowadzenia. Z lewej strony jest emiter, w środku baza i z prawej strony kolektor. On jest do 800 mA. Następnym tranzystorem jest BC327. Ten tranzystor już jest PNP, czyli tu jest kolektor, jest, widzicie, inaczej, bo jest po lewej stronie. Tutaj był kolektor po prawej stronie. Baza jest po środku i emiter jest odpowiednio po stronie prawej. Odpowiednikiem tego tranzystora jest tranzystor NPN BC337. Następnym tranzystorem jest tranzystor 8050 i jego odpowiednikiem jest oczywiście S8550. My będziemy budowali wzmacniacz akurat w tej wersji na tranzystorach NPN, czyli wybierzemy tranzystor albo 2N2222, albo BC337, ewentualnie S8050. Polecam ten ostatni. Tutaj macie pokazane prądy tych tranzystorów, czyli zaczniemy cały układ budować. W naszym układzie znajduje się jeden taki opornik.
Rezystor, ja akurat przyjąłem tutaj, że to jest 680 ohmów, ale to może być 400, powiedzmy 70, 280 i tak dalej, i tak dalej. Wartość tego rezystora będzie zależała od tranzystora. Czy damy tranzystor na przykład ten 50, 80, 50, 3, 337, to już będzie zupełnie inny rezystor, no i od napięcia zasilającego. Tu będziemy zasilali to wpierw napięciem 1, 2, 1,5 V do 3 V. Zastosujemy więc tutaj na początek taki rezystor 680 ohmów, z tym, że jak mówię, zależy to wszystko od zasilania i zależy to wszystko od tranzystora, a jeszcze więcej zależy to wszystko od głośnika. Czyli mamy opornik, mamy tranzystor, mamy zasilanie i trzecim elementem jest głośnik. Ale widzicie, tutaj na głośniku na przykład pisze 6 ohmów, czyli ten opornik już powinien być inny w stosunku do parametrów zasilania i w stosunku do głośnika. Większość głośników ma albo 4, albo 8 ohmów. Są też piętnastki, są też inne zupełnie, ale my będziemy rozpatrywali z wartością powiedzmy, no tak jak będziecie mieli, czy 4, czy 8 ohmów, czyli opornik musi być nieco inny, chociaż i na tym oporniku to wszystko po prostu będzie Wam grało. Jak dobrać taki opornik, jeżeli nie potraficie tego obliczyć, pokażę Wam dalej. Następnymi elementami będą kondensatory. Potrzebne nam będą trzy sztuki tych kondensatorów, czyli dwa elektrolityczne. Oczywiście, jeżeli chcecie mieć taki przełącznik przełączający soprany, basy, o, to jest do układu stereofonicznego. Jeżeli będziecie chcieli tylko rozrobić jeden kanał, wystarczy Wam tylko jedna po prostu sekcja. Ja narysuję dalej, jak to podłączyć i jak przełączać tutaj po prostu między tymi kondensatorami a wejściem. I taki kondensator odsprzęgający może być strofleksowy. To jest akurat 0,47 mikrofaradów, czyli 470 nano. Kondensator, widzicie, ma dwie nóżki, a tutaj wracając do tych elektrolitów, one tutaj mają w ten sposób, że zobaczcie, tu pisze minus, tu jest plus w takim razie i nóżka krótsza jest minus, nóżka dłuższa jest plus. Oznaczenie sobie znajdziecie, jakie się stosuje na schematach, sobie znajdziecie po prostu w internecie. Ten kondensator możecie natomiast połączyć, podłączyć tak, jak będziecie chcieli. On jest odsprzęgający. To jest na przykład 100 nano. O, tutaj piszę 1K, czyli to jest 100 nano, to jest 0,47 mikro, to jest 470 nano. Całość będziemy montować równolegle i na płytce takiej stykowej. Omówię może płytkę, to jest płytka stykowa. Tu na przykład plus wszystkie te otworki, plus tutaj te. Wszystko to jest z sobą po prostu połączone. Tutaj jedna szyna, tutaj na niebiesko minus druga szyna. Oczywiście czerwona od niebieskiej jest odizolowana. Tutaj natomiast te otworki są w ten sposób łączone. Tutaj o, w ten sposób są góra, dół, góra, dół. I tutaj odbywa się identycznie to samo. Wpierw narysujemy schemat, później połączymy to wszystko na naszej płytce stykowej. Więc zaczynamy. Zobaczcie, to jest tranzystor. Tranzystor wygląda w ten sposób, że tu jest jakby kółeczko takie tutaj rozcięte i z tej strony jest płaski, a tu jest taki, będzie widać, o widzicie, taki dziwny powiedzmy, o. Ale dobrze, kładziemy ten tranzystor w ten sposób. Patrzymy na nasz układ, który Wam podałem, tą rozpiskę tych tranzystorów. Kładziemy ten tranzystor w ten sposób tym bujającym się elementem na tutaj na deseczce, natomiast płaskim do góry do nas. I teraz nóżki. Tu jest nóżka środkowa tranzystora, prawda? Tu jest nóżka ta skrajna jedna i nóżka skrajna druga. I teraz tak, wiemy, że w tym tranzystorze kolektor znajduje się po tej stronie. O, akurat w tym tranzystorze. Nad inne tranzystory musicie sobie zobaczyć rozpiskę. Czyli tak, jeżeli tu jest kolektor, no to tu jest emiter, a tu jest baza, czyli tu jest baza tranzystora. Może ja tutaj napiszę takimi małymi, tu jest baza, tu będziemy mieli kolektor, a tu będziemy mieli emiter. Czyli to będzie w ten sposób. O, może ja to tak tutaj narysuję. Widzicie, to jest nasze podłączenie tranzystora. I teraz tak, do emitera prowadzimy minus zasilania, czyli minusem zasilania, no normalne, że jest minus po prostu baterii, czyli tu, czyli tą nóżkę, jak tranzystor leży w ten sposób, będziemy musieli dołączyć, połączyć po prostu z minusem. Czyli jeszcze raz rysuję, że tu jest, no może tutaj narysuję, tu jest minus tej baterii. O, to by było w ten sposób, że łączymy jakimś przewodzikiem tą nóżkę z tą baterią. Czyli to mamy tyle. I teraz robimy w ten sposób. Tu Wstawiamy nasz głośnik. Czyli tu narysuję głośnik, on niech będzie sobie wyglądał tutaj może w ten sposób, o, że to jest głośnik. Tu do głośnika, do tej drugiej, o, tu mamy głośnik już, czyli może tak, żebyście to widzieli. Jedną nóżkę łączę tu, drugą nóżkę dołączam do plusa, czyli tutaj. Czyli tu będzie znajdował się plus tej baterii, czyli tu jest, czyli to będzie w ten sposób. O, to już macie tranzystor, czyli łączymy go w ten sposób. Minus, tu dołączamy po prostu plus. Czyli mamy taki na razie prymitywny układ. I teraz zobaczcie, żeby było łatwiej, tutaj do tej środkowej nóżki kontra plus, bo możecie sobie tu podłączyć do korektora, ale tu będzie lepiej grało. Dołączamy nasz opornik, czyli dołączamy nasz opornik, czyli to jest nasz opornik tutaj. I zaraz za opornikiem dołączamy tutaj plusem może. To jest minus elektrolitu, czyli gdzie ja mam elektrolit? Tutaj. No, dołączamy albo jeden, ewentualnie dwa elektrolity. Jak to zrobić, ja za chwilę po prostu pokażę. Względem tego i względem tego łączymy nasz po prostu układ, który tu jest masa sygnału, czyli jakbyśmy mieli wtyczkę, o, tu mamy wtyczkę na przykład, czyli ten oplot to jest ten minus, który łączymy z minusem zasilania, a do końca minusowego, tutaj do minusa elektrolitu, dołączamy nasz sygnał, czyli to będzie tutaj razem, ewentualnie tu będzie zwarty, bo to trzeba lewy z prawym zewrzeć, żeby, no będziecie mieli pół kanału, no jak będą grały na przykład jakieś bębny i gitara w drugim kanale, to nie będziecie mieli gitary, tylko będziecie mieli bębny, czyli tu trzeba dwa sygnały, lewy, prawy, lewy, prawy, który wychodzi, zewrzeć po prostu razem. Ewentualnie dla tych, co się strasznie boją, dać tutaj drugi elektrolit, o, w ten sposób i tutaj możecie, o, kanał lewy, kanał prawy, tu nastąpi po prostu mieszanie. Ale teraz tak, dla odsprzęgnięcia, bo może Wam się pojawić przy dużym wzmocnieniu dziwny efekt takiego szumu na tle muzyki. Tu trzeba by było dać kondensator odsprzęgający, powiedzmy Od 100, no macie 47 nano, dajcie 47 nano, ale to powinien być od 100 do 470 nano. Napiszę tutaj 100 do 470 nanofaradów. O, na przykład taki. Ewentualnie taki mały, no jaki po prostu będziecie mieli. Do przełączania już powiedziałem, trzeba użyć przełącznika i zaraz Wam narysuję, jak to będzie z przełącznikiem. Aby podbijać tak zwane basy, musicie zrobić w ten sposób. Jeżeli tutaj macie bazę tego tranzystora, ja już nie będę rysował wszystkiego. I tu dochodzi elektrolit. I tu jest elektrolit, przyjmujemy 2 i 2 mikrofarada, prawda? O. Tu dajemy przełącznik. On będzie miał 3 raz, 2, 3. Czyli na przykład ten przełącznik będzie no taki. O. Wykorzystujemy pierwszą sekcję. Jak to działa? To działa w ten sposób, że tu jest blaszka. Ta blaszka w tej chwili zwiera tutaj pierwszy, drugi. Jak wciśniemy, to ta blaszka zwiera drugi, trzeci, prawda? Czyli trzeba by było zrobić w ten sposób. Jeżeli ten pin jest środkowy, on nam będzie szedł sygnał, który poddajemy, a tu mamy masę, tak? Czyli tu jest masa, czyli tu jest, dołączamy ten oplot, który jest jako ekran, tu dajemy sygnał na przykład z MP3. Zostają nam dwa styki. I teraz musimy zrobić w ten sposób. Tu dołączamy ten pierwszy elektrolit, tu robimy razem, dołączamy nasz drugi elektrolit, czyli ten gruby. O, czyli może to będzie wyglądało w ten sposób. Tu jest połączony mały, a tu jest dołączony duży, czyli tak. Plusem, czyli dłuższą nóżką tutaj razem i to wszystko nam idzie tutaj do tranzystora, do bazy, do tej środkowej nóżki, czyli bazy. Czyli do bazy, dobrze. I teraz tą nóżkę, która nam tutaj zostaje z tego drugiego kondensatora, łączymy tutaj z tym. I zobaczcie, co się dzieje.
Przyjmując, że
Tu to jest zworką. Jeżeli jest niewciśnięty, Sygnał względem masy, czyli ten sygnał, biegnie w ten sposób. Tędyk przez zworkę do kondensatora na przykład 100 na 100 mikrofaradów. Natomiast jeżeli wciśniemy czy przełączymy, powiedzmy, że przełączamy, ta zworka znajduje się tutaj w tym miejscu i załącza nam drugi kondensator, bo płynie ten, odpina ten, a załącza nam po prostu ten. To można jeszcze zrobić w inny sposób, ale ten jest po prostu najprostszy. Czyli wracając do naszego układu podstawowego. Jak zrobić, żeby teraz dobrać tutaj ten opornik? Ten opornik dobrać możemy bardzo prosto. Musimy się zaopatrzyć w potencjometr, czyli taki potencjometr, ewentualnie coś z takich potencjometrów, o, mogą to być potencjometry montażowe różnego typu, ja tu mam różne. Ja już tam omawiałem, on składa się taki potencjometr z trzech nóżek, ma środkową, dwie skrajne, tak samo taki o regulujący. I cóż, zaopatrzyliśmy się w takie potencjometry i musimy zrobić w ten sposób. Zamiast tego opornika 680 ohmów możemy dać opornik 470 na przykład i połączyć go w ten sposób. Tutaj między nóżkę skrajną, tą a środkową, o, po prostu przylutować. Zostanie nam tutaj nóżka ta druga opornika i zostanie nam nóżka tutaj od potencjometru. I teraz tak, jak już to mamy przylutowane, ten kondensator będziemy musieli wpiąć tutaj między tą nóżkę potencjometru a nóżkę opornika. I całość wpinamy między bazę tranzystora, czyli środkową nóżkę i do plusa. I mamy układ zastępczy. Co to nam da? Podłączywszy napięcie 1,5 V i wstawiwszy tutaj jakiś na przykład śrubokręcik, będziemy tak regulowali, żeby w głośniku nie było żadnego harczenia i musimy sprawdzać, czy po prostu tranzystor się za bardzo nie grzeje. Może być gorący, ale nie za gorący. Jeżeli będzie za gorący, to wam wyskoczy kulka, albo przestanie chodzić, albo go rozwalicie. Ale w sumie przy tych warunkach, jak ja tutaj mówię, dacie tutaj 470 470 ohmów, o, i potencjometr powiedzmy, dajcie 2 kilo. 2 i 2 kilo, no bo takie są 2 i 2 kilo, 4 i 7 kilo. Przy uruchamianiu musicie pamiętać o tym, żeby ten potencjometr montażowy ustawiony był tutaj na większą wartość, czyli nie tym suwakiem tutaj, bo wtedy jeżeli macie tu sygnał i to jest do końca, czyli tu jest zwarte, tu jest 0. Czym więcej to biegnie w tą stronę, wtedy robi się 1, 1,5, 2, 2,2 kilo. I teraz jeżeli połączycie to tak, o, szeregowo, czyli będziecie mieli, jeżeli dacie potencjometr 2 i 2 kilo czy 4 i 7, no powiedzmy 2 i 2, to macie 2 kilo i 670 ohmów. Składamy cały układ na płytce. Tutaj wszystkie piny tego plusa są z sobą połączone i minusa są z sobą też połączone. Tu nie są połączone względem tych, ale żeby to połączyć, trzeba tu przepinki po prostu porobić. Minus, minus, plus, plus. Tu natomiast wszystko jest, tu są takie jakby przewodziki, wszystkie razem o w tą stronę. Czyli dobrze, zabieramy się do łączenia. Czyli do listwy plusowej, tutaj mamy plus, wstawiamy tutaj nasze zasilanie. Do listwy minusowej podłączamy minus, czyli tu mamy minus. O, to wygląda w ten sposób. Do plusa łączę plus, do minusa dołączam minus. Teraz na naszą płytkę wstawimy tranzystor. Widzicie, jak tu on wygląda. To jest akurat tranzystor 8050. Nóżka kolektora jest z tej strony, w środku baza, tu jest emiter, czyli tutaj wstawiamy na płytkę stykową. O, ja to wstawiłem w ten sposób. I teraz może zaczniemy od tego, że do nóżki środkowej tranzystora dochodzą aż trzy elementy, czyli kondensator elektrolityczny, jeden albo dwa, przez który dostaje się sygnał, opornik, w tym przypadku powiedzmy ja tu mam 680, żeby było bezpiecznie, jak będziecie próbowali z potencjometrem, trzeba by było wstawić powiedzmy 470 czy 420 i kondensator odsprzęgający 100 do 470 nano. I teraz tak, do nóżki środkowej tutaj dołączamy powiedzmy oporniczek, prawda, czyli względem plusa, czyli nóżka środkowa drugą nóżką do plusa.
O, widzicie, drugą nóżką do plusa. Ten elektrolit nóżką dłuższą dołączamy też do trzeciej nóżki tutaj tranzystora. Powiedzmy, że to jest tu, to jest tu. Dobrze. Tu będzie dochodził nasz sygnał względem minusa, czyli względem nie plusa, tylko masy. I kondensator odsprzęgający wstawimy do nóżki tutaj środkowej też i wstawimy do plusa. Wszystko jedno tu, w którym tym. O! To jest może takie trochę nabałaganione, ale to wygląda w ten sposób. To jest w sumie cały układ wzmacniacza. I teraz tak, plus głośnika, oczywiście to jest też ważne, plus głośnika jest zawsze kropka albo jest plus. Dołączymy do plusa zasilania, czyli dołączymy tutaj. Natomiast minus głośnika dołączamy do kolektora tego tranzystora, czyli do tej nóżki z kolektorem. Wszystko jest prawie połączone. Musimy jeszcze nóżkę skrajną tą połączyć z minusem. Czyli o, to będzie wyglądało w ten sposób, że ta nóżka, co nam zostaje, musimy dołączyć z minusem. I tutaj minus kontra kondensator, który idzie tutaj do bazy. Tu się nie dorysował, bo tu idzie do bazy. O, to wszystko połączone z bazą. Tu podajemy sygnał. Czyli musimy to połączyć. Czyli musimy tą nóżkę tranzystora połączyć z minusem zasilania. Może ja sobie wpierw połączę tutaj minus zasilania i tu do minusa. Cały układ mniej więcej porządnie złożony wygląda tak. Tu jest przełączniczek basów, czyli wciśnięte basy większe, wyciśnięte basy mniejsze. Tu jest ten mniejszy kondensator, tu jest ten większy kondensator 100 mikro, tu jest nasz tranzystor, kondensator odsprzęgający, potencjometr z oporniczkiem. Ja tu wstawiłem opornik 220 ohmów i potencjometr 4,7 kg. Oczywiście, jak już sobie dostroicie, dopasujecie, wyjmujecie jedno i drugie i wstawiacie oryginalny opornik, ten, który powinien tutaj być. Przypuszczam w granicach 680-540 ohmów. Zasilania oczywiście 1,5 do 3 V. Ja tu jeszcze Wam pokażę taki, zrobiłem i jak to jest mniej więcej tutaj połączone na płytce. Zaraz Wam to wrzucę i wpierw spróbujemy to wszystko połączyć.
Możecie sobie zobaczyć, jak to na razie tutaj wygląda. Dobrze. Podłączymy do tego głośnik i podłączymy do tego amperomierz. Tu macie pokazane, jak w układ włączyć miliamperomierz, żeby zobaczyć, jaki prąd pobiera nasz wzmacniacz. Czyli tu przyjmujemy, że jest plus, tu jest plus ogniwa, minus ogniwa, plus, minus, czyli razem dwa ogniwa mają 3 V i minusem idzie do minusa mikroamperomierza, a plusem, o tutaj plus, idzie do minusa tutaj, o, do tego. Tak macie podłączyć, żeby po prostu to wszystko działało. Układ, który widzicie tu, to jest taki układ. O, możecie sobie tak wizualnie po prostu zobaczyć, jak były wstawiane tutaj elementy, jeżeli ktoś dojdzie, jeżeli komuś to jest po prostu potrzebne. To jest ten właśnie układzik. Podłączymy go. Czyli tak, minus naszego amperomierza do minusa, plus układu do plusa, minus naszego układu do, tu jest, co tu mamy, tu jest plus do plusa, o, minus do plusa, proszę bardzo. Już mamy wskazanie, jak to mniej więcej wygląda. Zobaczcie, ja sobie tu mogę regulować po prostu prąd, o. Ja tutaj wstawiłem teraz 220 ohmów i potencjometr 4,7 kg. Po zestrojeniu tego wyrzucamy jedną i drugą rzecz, wstawiamy tylko jeden mały oporniczek, którego wartość po prostu znamy przy danym po prostu napięciu, czy będziemy chcieli chodzić na 6 V, czy na 4, czy na 3. Tu mamy przełącznik basu. I teraz tak, tu już jest, mam podłączony ten, podłączamy to pod grajkę. Tu w tym miejscu gra ciszej, tak trochę niewyraźnie. Tu mi się wydaje, że jest, o, tu jest najlepiej. I teraz trzeba by było zmierzyć tutaj i wyjąć to wszystko i zmierzyć razem potencjometr z opornikiem. To nam da wartość, którą wstawimy tutaj do układu. Dziękuję za obejrzenie filmu. Do zobaczenia.